Cześć, tu Kaśka i witam Was serdecznie na stronie Druga Strona Papieru, na kanale Druga Strona Papieru. Dzisiaj przechodzę do Was z, z bratem bliźniakiem poprzedniego boksa. Poprzedni boksik był w takich niebieskościach z papierów Craft E U Design. To pokazywałam w poprzednim filmie, a ten jest no praktycznie taki sam, tylko ten jest z papierów z Action. Tutaj mamy takie piękne, to są różne kolekcje i tegoroczne, i tam sprzed chyba dwóch lat, czy z zeszłego roku. Tu jest są takie piękne właśnie grafiki, zegar, dzwoneczki, kopertki, świece, jemioła, śliczny ten arkusz. Ja właśnie żałuję, że w tych arkuszach, w tych bloczkach właśnie te arkusiki są tylko po jednej sztuce i yy, denerwuje mnie to właśnie zawsze, bo są takie ładne i trzeba by kupić po prostu dwa, dwa bloczki, żeby mieć dwa takie arkusze. Yy, I tu w środku też mamy kawałeczek tego arkusza, a tutaj też jest shaker, dzwoneczki, napisik, świąteczne życzenia. Poinsencję według kursu Emilii Sieradzań z tegorocznego Scrapmasa u Asi Szulik. Na jej kanale jest ten filmik dostępny. Bardzo y, fajny sposób właśnie na, y, na poinsencję. Wszystkie gałązeczki, oprócz tych y, takich w kolorze różowego złota, y, są z Craft U Design i gwiazdki też gdzieś tam te gałązeczki i to mam z jakiegoś bazarku kupione. Y, I tak, tutaj przechodzimy do wnętrza. Wnętrze to też ten taki piękny tegoroczny papier, świetny on jest z serduszka, też niestety był tylko jeden arkusik. Tutaj mamy życzenia, ten zielony papier to jest papier też z tych bloczków takich brokatowych z Action. I dżecik, tutaj ten diamencik, w środku mamy też ten arkusik. Ten zielony, taki tutaj zielony w gwiazdki, to też jest akcjonowy, taki ładny. Tutaj wieczko prezentuje się tak. I tutaj po otwarciu również mamy taką właśnie piękną grafikę szopki bożonarodzeniowej z Creaticon. To są takie papiery digitalne, można sobie drukować ile się chce, a kupuje się raz. Także fajna opcja. Pięknie one właśnie są i mniejsze, i większe, można sobie je powiększyć. One są w różnych rozmiarach. To jest taki arkusik A cztery w P D F i są arkusiki takie małe, pojedyncze, takie duże, całkiem większe, na przykład do takiej większej kartki. No mi się bardzo podoba i kolorystycznie, i ogólnie te dodatki, te buzie tych właśnie postaci są bardzo, bardzo ładnie namalowane. Także tu mamy tą ściankę. Kolejna ścianka, tak jak poprzednio. Radosnych świąt, poinsencja i tutaj dodatki takie różne. Yy, tutaj mamy życzenia noworoczne, tak jak poprzednio. Zapewne też nie nakręcone, no właśnie wahadełko. Także ono fajnie wygląda właśnie po otwarciu. Takie kręcące się. Tutaj mamy z kolei papier taki zielony właśnie brokatowy i ten y, złoty. To są właśnie z tego takiego brokatowego arkusika, y, bloczka A cztery, też właśnie z Action.
I kolejna ścianka, ostatnia, wspaniałego roku. Też właśnie tutaj poinsencja w kolorze różowym, żeby nawiązywała tutaj do tego różowego złota, żeby troszeczkę to tak y, urozmaicić kolorystycznie. I ten arkusz właśnie sweterkowy, no świetny on jest, ale też właśnie niestety w bloczku był tylko jeden. Także tutaj myślę, że mogłoby to być tych, y, tych arkusików właśnie y, wzorów tak jakby mniej, a, ale żeby się powtarzały, bo to jest świetny. Także to na razie tyle. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam na kolejne moje filmy. Tu już pokazywałam, tak. Tak, zapraszam na kolejne filmy. Dziękuję za uwagę i życzę Wam wesołych świąt. Pa!